Najbardziej popieprzone informacje ostatnich tygodni w jednym miejscu. Dzień dobry. I może bez owijania, tylko od razu zacznę od takiego newsa, żebyśmy wszyscy wiedzieli, w jakim miejscu jesteśmy jako ludzkość. Spał w Hiltonie, oniemiał po przebudzeniu. Kierownik hotelu ssał mu palce u stóp. Dobrze, że palce. Wiem, że jesteście spragnieni szczegółów. 52-letni menadżer nocnej zmiany w hotelu w Nashville został aresztowany po tym, jak zakradł się do pokoju jednego z gości. Zgodnie z zeznaniami poszkodowanego, kierownik hotelu obudził go o 5:30 z ssaniem palców u stóp. Są też oczywiście w sieci już zdjęcia pana menadżera. Gość musi być teraz w Nashville gwiazdą Tindera. Dzień wcześniej wieczorem menedżer był już w jego pokoju po tym, jak gość poprosił o pomoc w sprawie zepsutego telewizora. Uwaga, idzie suchar. Naprawiał telewizor i mówił do siebie: klient palce lizać. Czy ja już ostrzegałem w tym odcinku przed żenującymi żartami prowadzącego? Nie? To ostrzegam. I bądźmy ze sobą szczerzy, jak w najbliższym czasie będziecie spali w hotelu, to Surfshark VPN przed ssaniem palców przez menadżera was nie zabezpieczy, ale zabezpieczy wasze dane czy karty płatnicze, kiedy będziecie korzystać z hotelowego Wi-Fi. Do tego streamujecie i oglądacie treści w internecie bez granic i obaw o śledzenie, bo Surfshark VPN z łatwością jednym kliknięciem zmieni wasze IP i ukryje waszą lokalizację. Do tego w planie premium w czasie rzeczywistym dostajecie powiadomienia, jeśli tylko wasze e-maile, dane kart kredytowych czy dane z dowodu tożsamości wyciekną do internetu, a z kodem Tomkowicz dostajecie 3 miesiące Surfsharka gratis. Link do wszystkich szczegółów w opisie. Ostatnio dużo u nas o jakichś balonach nadlatujących z nad Białorusi. Ech, amatorzy. Ukrył drony w ciałach martwych ptaków. To będzie nowa, niewykrywalna broń. Jak zobaczycie ogłoszenie, Armia Stanów Zjednoczonych nabędzie martwe ptaki w dobrym stanie, to wiecie, co się święci.
Researchers at New Mexico Tech are taking a unique approach to studying wildlife and flight by transforming dead birds into drones.
Choć to wygląda jak pracownia biologiczna w moim liceum, to brakuje tylko żaby w formalinie. Wpadliśmy na pomysł, że możemy wykorzystać i przeprojektować ptaki i martwe ptaki i zrobić z nich drony. Nie chcę się czepiać, ale tym konstruktorom w dzieciństwie musieli dawać do zabawy strasznie chujowe latawce. Natomiast gdybym miał coś radzić, to jak nie chcecie mieć dziewięciolatka na sumieniu, to takich dronów na komunie nie kupujcie.
Jedno zastrzeżenie, tutaj są nie tylko newsy, które ryją banie, są też ogłoszenia o pracę, jakby ktoś szukał. Zoo w Blackpool rekrutuje ludzkie odstraszacze mew. I jeszcze proszę bez żartów, karuzela śmiechu rusza teraz. To jest autentyk z ogłoszenia o pracę, w sensie chodzisz po zoo w kostiumie do ptaka niepodobnym. Kandydaci dołączyliby do zespołu jako środki odstraszające mewy. Ale co musisz wpisać w liście motywacyjnym, żeby cię przyjęli? Zawsze marzyłem o wielkim ptaku. I teraz bez względu na to, czym się zajmujecie, jeśli tylko pomyśleliście, że macie beznadziejną robotę, to za każdym razem, jak tak pomyślicie, pomyślcie, że ktoś w tym kostiumie chodzi po Anglii i odstrasza mewy. Nigdy z takim uśmiechem nie będziecie szli do roboty. Dobra, to jak już jesteśmy przy ptakach na wolności, nagi prokurator spacerował po osiedlu i robił zakupy. Ma uniknąć konsekwencji. Tak to w Polsce. Tak to w Świdnicy. Tak był pijany. Tak są zdjęcia. Nie chciałbym stać za nim w tej kolejce i w sumie przed nim. Rzecznik dyscyplinarny uznał, że pijany Maciej W. w momencie, gdy robił zakupy bez żadnego ubrania, był niepoczytalny. No i dokładnie, gdyby to były największe problemy naszego wymiaru sprawiedliwości, to już dawno byśmy mieli te pieniądze z Unii. Naprawdę, jak się patrzy na te zdjęcia, to aż chce się ży. Dzisiaj sporo newsów w sam raz do kolacji, to może jeszcze teraz taki szybki kącik niemieckie kulinaria. Niemcy. Policja znalazła auto pełne smażonych nietoperzy. I bardzo dobrze. Jakby w Wuhan jedli smażone, to by nie było covidu. Smacznego życzę tym, którzy w trakcie jedzenia. Mnie bardziej martwi, że on na to w Niemczech miał klientów. Prawdopodobnie sprzedawał to jako sushi nieświadomym Arabom. Ale wyglądają na chrupiące. Na weselu po 3:00 w nocy jako paszteciki wchodziłyby jak złoto. Więc tym się zajmuje policja w Niemczech, a teraz policyjna interwencja level USA. Funkcjonariusze z Oklahomy wezwani do wołania o pomoc przez zdenerwowaną kozę. Już tłumaczę, policjanci dostają zgłoszenie, że na farmie ktoś krzyczy help, help, a resztę sobie sami dopowiedzcie. Zresztą nawet nie musicie. Jest nagranie.
Is it goat?
Nie no, ale fakt, że darła się jakby przez pomyłkę doili kozła.
Oh, <laughs> it is.
Tutaj trzeba przyznać, że koza miała bardzo ładny angielski akcent, także kariera w Hollywoodzie przed nią.
Dopiero teraz sobie uświadomiłem, że ten odcinek cały nadawałby się do zoo albo do cyrku i to razem z prowadzącym. Alaska. Łoś w kinie. Wstąpił na popcorn. I z tego, co widzę na nagraniu, to wpadł na wieczorny seans. Ale pełna kulturka. Ukłonił się. Dzień dobry, co grają? A, tylko Patryka Vegę, to w takim razie ja poproszę popcorn. Może chciał zapytać, czy grają film Skolimowskiego i o, bo kolega z Polski w nim gra. Ale ewidentnie nie grali. Gdy się już najadł, grzecznie opuścił lokal. I tutaj też widać, że dobrze się czuje przed kamerą. Gdyby znał tę kozę z Oklahomy, to razem rozpierdoliliby box office. Rogami.
Wujek Google podpowiada. Wujek Google podpowiada.
Wujek Google, czyli pytania, które ostatnio najczęściej chodzą Wam po głowie. Ja wpisuję początek, algorytm Google'a dopowiada resztę. To może ile lat żyje? Ile lat żyje kot? Ile lat żyje koń? Ile lat żyje pies? Ile lat żyje bocian? Ile lat żyje królik? Ile lat żyje kura? <laughs> Ile lat żyje debil? I teraz pytanie, czy mieliście kogoś konkretnego na myśli, czy tylko chcieliście sprawdzić, ile mi zostało? Dobra, to jak już jesteśmy w tematach okołozwierzęcych, czy konie? Czy konie śpią na stojąco, czy konie umieją pływać, czy konie mnie słyszą, czy konie potrafią pływać, czy konie leżą, czy konie mogą jeść truskawki, czy konie mogą jeść gruszki, czy konie mogą jeść banany, czy konie są mądre, czy konie wymiotują. Podobno tylko jak wymieszają truskawki z gruszkami i bananami. To teraz zagranica w newsach, które ryją banie i to taka daleka zagranica. Naga sesja w Machu Picchu. Czego jeszcze nie wolno robić w mieście Inków? Może im się pomyliło Machu Picchu z żabką w Świdnicy. Francuz oraz Szwajcar zostali ujęci przez policję. Jeden z mężczyzn pozował nago przy domu Inków, a drugi fotografował akt. Rzeczywiście z tego, co widać na zdjęciach, wystawili swoje Machu, a pewnie Picchu zrobili komórką. Natomiast to nie jest pierwszy i nie ostatni taki przypadek. To jest na przykład nagranie pary gonionej przez policję kilka lat temu. No, coś cudownego musi być w tym miejscu, że to tak działa na ludzi. Natomiast zgodnie z przepisami, oprócz tego, że nie można tam biegać na golasa, na terenie XV-wiecznego zabytku nie wolno używać statywów, selfie sticków, nie można też nosić plecaków ważących więcej niż 5 kg. Więc oni się nie wybronią, bo selfie sticky też mieli na wierzchu.
To była Ameryka Południowa, a teraz przenosimy się znowu do Ameryki Północnej i coś, czego na polskich ulicach nie chciałbym oglądać. Robopies będzie walczył z przestępcami w Nowym Jorku. I naprawdę wolę już tego łosia w kinie.
This is something that's been used with the FDNY for the last year.
One już oficjalnie zostały wcielone do służby, no absolutnie creepy. To patrzysz na to i nie wiesz, czy to cię kurwa łapie, czy tańczy.
I never seen nothing like this before in my life.
To jest jeszcze do dopracowania. Nie wiem, obłożyłbym to futerkiem, dokleił oczy, taki merdający ogonek, jak przy tych chińskich psach ze sklepów wszystko po 4 złote. Alexandria Ocasio-Cortez, populistyczna kongresmenka i działaczka ruchu Black Lives Matter, uznała robota za rasistowskiego, a działania policji skierowane przeciwko biednym społecznościom. Ale jak? Przecież jak go wpuszczą w taką dzielnicę, to po 20 metrach będzie popisany sprayem, a nogi po tygodniu będą do kupienia na eBayu. Dobra, teraz coś na uspokojenie, takiego milutkiego, pluszowego, takiego, że można by tym słodzić herbatę. Głodny szop zamawia donaty na drive-thru. Gotowi na pół minuty czystej słodyczy.
He wants some Dunkin' Donuts. Don't hit him. Don't hit him. What is he doing? Are they gonna give him a donut? Are they gonna give him a donut? Oh my god. Do it. Throw him the donut. Oh, look at him waiting. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
I to się właśnie nazywa shopping. Ale to są jednak Stany. Tam nawet szopy skończą z nadwagą. Przepraszam, ale zupełnie przez przypadek dzisiejszy odcinek się zrobił lekko monotematyczny. Wyszło takie z kamerą wśród zwierząt. Zdziczałe kozy terroryzują miasto. Mieszkańcy chcą ich odstrzelenia. W Stanach łosie chodzą do kina na popcorn, szopy wpieprzają pączki, Niemcy smażą nietoperze, a na wyspach małe miasteczko w północnej Walii terroryzuje gang zdziczałych kóz. Zwierzęta nie tylko niszczą uprawy oraz tereny zielone, ale także domagają się od miejscowych jedzenia i utrudniają życie kierowcom. Zupełnie poważnie to wygląda jak z filmów Hitchcocka. Zwierzęta przechadzają się ulicami miasta i nagabują miejscowych. Kierowniku, daj 5 funtów, popilnujemy auta. Ale jak tak patrzę na to wideo, to z zachowania nie do odróżnienia z Brytyjczykami na wieczorze kawalerskim w Krakowie. I jeszcze jedna informacja, wprawdzie sprzed paru tygodni, ale chcę mieć pewność, że nikomu nie umknęła, bo byłoby szkoda.
USA. Chciał kupić psa. Hodowca sprzedał mu hienę. Ugryzł mnie i zaczął się śmiać. Nabrałem podejrzeń. A może to był po prostu pies śmieszek. Hodowca pokazał mi rzekomych rodziców szczeniaka. Patrzę na nich, patrzę na swojego psa. Nie byli do siebie podobni. Bo może był podobny do dziadków. Choć fakt, na owczarka podhalańskiego nie wygląda. Lassie wróć raczej też by z nim nie nagrał. Patrzył na mnie i śmiał się. Byłem przerażony. I tak dobrze, że mu nie zaczął wylizywać palców. Bo to by znaczyło, że mu sprzedali młodego kierownika hotelu z Nashville. Wnioski z tego odcinka: kozy wzywają policję, psy gryzą i się śmieją, łosie chodzą do kina na popcorn, a wy się kurwa sztucznej inteligencji boicie. To tyle w tym odcinku. Kto się nie boi, przypominam, że na kanale czeka odcinek reklam i piosenek, które ryją banie. Kto jeszcze nie oglądał, proszę nadrobić zaległości, a kto oglądał, może obejrzeć jeszcze raz. Subskrybujcie mój kanał, włączcie dzwoneczek, zostawcie łapkę w górze. Jacek Tomkowicz, bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.